Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu o ateizmie. Dziś zajmiemy się jedną z najbardziej wpływowych postaci XX wieku, Jean-Paulem Sartrem, filozofem, który głosił, że człowiek jest skazany na wolność. To fascynująca historia myśliciela, który odrzucił Boga w imię ludzkiej autonomii, ale którego własne życie stało się ilustracją paradoksów tej filozofii. Tak? Historia o tym, jak próbował uczynić z człowieka absolutnego twórcę sensu i dlaczego ten projekt okazał się dramatyczną porażką. Chcę pokazać, jak egzystencjalizm, który miał wyzwolić człowieka, stał się nową formą zniewolenia i jak sam Sartre uwikłał się w sprzeczności, które podważają cały jego system. 1905 rok, Paryż. W eleganckim domu przy Rue Le Goff rośnie chłopiec, który nigdy nie pozna ojca, Jean-Paul Sartre. Jego ojciec, oficer marynarki, umiera, gdy chłopiec ma zaledwie 15 miesięcy. To sieroctwo będzie kształtować całą jego filozofię. Byłem wychowany bez Boga. Gdy miałem 12 lat, przestałem się nawet zastanawiać, czy on istnieje. Wspominał później w autobiograficznej powieści Słowa. I to zdanie jest kluczem do zrozumienia całej jego drogi. Ale uwaga, młody Sartre nie stał się ateistą przez intelektualny wybór. Po prostu dorósł w domu, gdzie Bóg był nieobecny. Dziadek Karol Schweitzer, protestant i profesor germanistyki, zaszczepił w nim ducha indywidualizmu, ale pozbawionego religijnej treści. Matka znalazła schronienie w literaturze. Książki były moją religią, wyznał później Sartre. Zanim ukończył 10 lat, pochłaniał już dzieła Kanta i Flauberta. Zamiast kościoła biblioteka, zamiast modlitwy lektura, zamiast sakrum literatura. To niezwykle ważne. Sartre nie odrzucił Boga po głębokim poszukiwaniu. On po prostu nigdy go nie poznał i próbował zbudować filozofię na tym braku, na tej pustce. Prawdziwy przełom przyszedł podczas II wojny światowej. W 1940 roku, po klęsce Francji, Sartre trafia do niemieckiego obozu jenieckiego w Trewirze i tam w obliczu absurdalnej machiny wojennej przemocy rodzi się jego dojrzała filozofia. W obozie pojąłem, że wolność to nie przywilej, ale przekleństwo. Jesteśmy skazani na wybór, nawet gdy wybierać nie chcemy, wspominał później. Obserwował współwięźniów.
Jedni stawali się bohaterami, inni kolaborantami. W tych samych warunkach ludzie dokonywali diametralnie różnych wyborów, tak? I tu Sartre doszedł do rewolucyjnego wniosku. Człowiek nie ma żadnej stałej natury, nie ma natury ludzkiej, która by nas określała. To właśnie w obozie narodziła się jego słynna formuła egzystencja poprzedza esencję. Człowiek najpierw istnieje, a dopiero potem przez swoje wybory staje się kimś. Nie ma żadnego boskiego planu, żadnej z góry określonej natury. Brzmi wyzwalająco, prawda? Ale zauważą Państwo zaraz, do jakich konsekwencji to prowadzi. Już przed wojną Sartre napisał swoją pierwszą powieść, która zapowiadała cały jego późniejszy egzystencjalizm. W Mdłościach z 1938 roku ukazał świat jako miejsce przesiąknięte przypadkowością i brakiem sensu. Główny bohater, Antoine Roquentin, odkrywa przerażającą prawdę. Istnieje to wszystko. Rzeczy po prostu są, nie można ich wytłumaczyć. To jest nagie istnienie, nie ma powodu, żeby było tak, a nie inaczej. I dalej, to właśnie mdłości, ta świadomość istnienia, która ogarnia nagle jak wstrząs, jak obnażenie świata, w którym nic nie ma sensu, ani człowiek, ani drzewo, ani kamień. Proszę Państwa, to nie tylko artystyczna metafora, to literackie ujęcie egzystencjalnej intuicji, która stanie się podstawą całej jego filozofii. Jeśli istnienie jest nagie i przypadkowe, to sens może być jedynie wytworem ludzkiego aktu woli. Nie ma Boga, który nadałby światu znaczenie. Nie ma natury, która wskazałaby nam cel. Jest tylko naga, przerażająca przypadkowość istnienia i my, którzy musimy sami z nicości stworzyć jakiś sens. Ale czy to w ogóle możliwe? Czy można zbudować sens na fundamencie absurdu? W swoim głównym dziele filozoficznym Byt i nicość z 1943 roku Sartre formułuje swoją fundamentalną tezę. Człowiek jest nicością. I co to znaczy? Że ludzka świadomość to dziura w bycie, pustka, która nie ma żadnej treści. Jesteśmy nicością, która pragnie stać się czymś, ale nigdy nie możemy się czymś stać na stałe, bo ciągle jesteśmy wolni do zmiany. W egzystencjalizm jest humanizmem pisał: człowiek nie jest niczym innym niż tym, czym się uczyni. Nie ma żadnej boskiej opatrzności, która by go zaprojektowała. Sartre ilustruje to słynnym przykładem kelnera z paryskiej kawiarni. Kelner, który zbyt dosłownie utożsamia się ze swoją społeczną rolą, popada w złą wiarę. Tak? Zapomina, że jego istnienie wykracza poza jakiekolwiek z góry określone schematy. I teraz uwaga, Religia była dla Sartre'a najdoskonalszą formą tej złej wiary. Wierzyć w Boga to udawać, że mamy jakąś określoną naturę, jakiś cel nadany z zewnątrz. To uciekać przed przerażającą prawdą o naszej wolności. W swojej sztuce Diabeł i Pan Bóg Sartre ukazuje to poprzez postać Goetza, rycerza próbującego żyć według boskich zasad. Goetz próbuje być świętym, próbuje wypełniać wolę Bożą, ale wpada w absurdalną pułapkę. Tak? Gdybym był Bogiem, milczałbym tak samo. Milczenie to jedyna rzecz, która do niego pasuje, tak? Mówi Goetz w kulminacyjnym momencie. To zdanie odzwierciedla osobiste przeżycia Sartre'a z czasów, gdy jako młody nauczyciel obserwował, jak religia służyła usprawiedliwianiu społecznych nierówności. Dla niego Bóg był nie tylko nieobecny, był milczący wobec ludzkiego cierpienia, ale zauważą Państwo coś fascynującego. Sartre odrzuca Boga, bo ten milczy. Ale czy nie wymaga od Boga, żeby działał dokładnie tak, jak Sartre sobie życzy? Czy to nie jest forma pychy, oczekiwanie, że Bóg będzie działał według naszego projektu? W jednym ze swoich najsłynniejszych dramatów, Przy drzwiach zamkniętych, Sartre pokazuje konsekwencje swojej filozofii. Troje zmarłych bohaterów trafia do piekła, które okazuje się po prostu pokojem bez luster. Zmuszeni do przebywania ze sobą na zawsze odkrywają, że największe cierpienie pochodzi nie z ognia i diabłów, ale z obecności innych ludzi. W kulminacyjnej scenie jeden z bohaterów wypowiada słynne zdanie: piekło to inni. To nie tylko diagnoza relacji społecznych, to esencja sartrowskiego egzystencjalizmu. Bez transcendencji inni ludzie stają się lustrami, które zniekształcają nasze ja. W świecie bez Boga to spojrzenie drugiego człowieka definiuje nas. Sartre pokazuje tu ostateczną samotność człowieka nie jako chwilowy stan, ale istotowy dramat egzystencji bez łaski i bez przebaczenia. Jesteśmy zamknięci w naszej wolności jak w więzieniu. Niezwykły związek Sartre'a z Simone de Beauvoir miał być żywym zastosowaniem jego filozofii. Ich relacja, świadomie wolna od małżeńskich konwencji i religijnych rytuałów, była praktycznym eksperymentem egzystencjalnym. W bycie i nicości Sartre opisał to jako balans między konieczną miłością a miłością przypadkową. Małżeństwo to zła wiara, to udawanie, że miłość jest wieczna, podczas gdy wiemy, że każdy z nas jest wolny, deklarował. Brzmi rewolucyjnie, prawda? Związek wolny od zobowiązań, od udawania, że coś jest wieczne. Związek dwojga wolnych ludzi, którzy nie uciekają w iluzję. Ale spójrzmy na konsekwencje. Ich związek, choć często romantyzowany, był pełen wzajemnych zdrad, cierpienia, manipulacji. Jak zauważyła biograf Hazel Rowley, ich związek przypominał laboratorium egzystencjalnego eksperymentu, w którym miłość została zastąpiona negocjacjami. Sartre, który teoretycznie głosił absolutną wolność, nie potrafił zbudować prawdziwej więzi opartej na zaufaniu. Bo jeśli nie ma niczego trwałego, niczego, czemu można by zawierzyć, jak można kogoś kochać? Człowiek jest przyszłością człowieka, głosił Sartre. W Drogach wolności pisanych pod wpływem doświadczeń ruchu oporu jeden z bohaterów pyta, po co walczyć, skoro nie ma Boga? Na co drugi odpowiada, właśnie dlatego. Sartre angażował się politycznie, popierał ruchy antykolonialne, walczył o sprawiedliwość społeczną. Skoro nie ma Boga, to my, ludzie, musimy tworzyć wartości, musimy budować lepszy świat. Brzmi szlachetnie. Ale jest tu ogromny problem. W latach 50. Sartre popierał stalinizm, mimo wiedzy o gułagach, mimo milionów ofiar. Jak to możliwe? Jak filozof wolności mógł poprzeć system, który tę wolność niszczy? Simone de Beauvoir w Mandarynach przyznała później, byliśmy ślepi. Nasze zaangażowanie stało się nową formą złej wiary. W korespondencji z Albertem Camus Sartre próbował się usprawiedliwiać. Wybierałem mniejsze zło, bo w świecie bez Boga nawet rewolucja jest skazana na kompromis. Ale Camus odpowiedział mu trafnie. Sartre zastąpił Boga człowiekiem, ale czy człowiek jest do tego zdolny? I to jest pytanie kluczowe. Czy człowiek może być swoim własnym Bogiem? Czy może sam, bez żadnego zewnętrznego odniesienia, tworzyć wartości? Jesteśmy skazani na wolność. To najsłynniejsze zdanie Sartre'a, ale proszę Państwa, zastanówmy się nad tym. Sartre mówi, że wolność to nie dar, ale przekleństwo. Nie wybieramy tego, że jesteśmy wolni, jesteśmy na to skazani, nawet jeśli chcemy uciec od odpowiedzialności, nie możemy, bo sama ucieczka jest wyborem. W prywatnych notatkach z 1968 roku Sartre zauważył, człowiek jest nicością, która pragnie być Bogiem. To zdanie najlepiej oddaje dramat jego filozofii, tak? Odrzuciliśmy Boga w imię wolności, ale teraz ta wolność stała się ciężarem nie do uniesienia. Staliśmy się sami dla siebie bogami, ale nie mamy mocy, mądrości ani dobroci prawdziwego Boga. W liście do Simone de Beauvoir w 1960 roku pisał: im bardziej poznaję ludzką wolność, tym bardziej rozumiem, dlaczego ludzie wolą być niewolnikami Boga. Państwo słyszą tę desperację?
Sartre, który całe życie głosił wolność, pod koniec zaczyna rozumieć, dlaczego ludzie wolą Boga. Bo absolutna wolność jest nie do udźwignięcia. W dramacie Muchy Sartre inscenizuje mit o Orestesie jako egzystencjalny dramat wolności wobec winy i zbawienia. Orestes zabija swoją matkę, by pomścić ojca i musi zmierzyć się z wezwaniem do pokuty i boskiego przebaczenia. Ale jego odpowiedź to bunt. Nie potrzebuję przebaczenia. To ja wybieram moje czyny, ja je biorę na siebie. Nie chcę, żeby ktoś mi wybaczał. Zabiłem i sam nadaję temu sens. To ja jestem moim własnym sędzią. Orestes staje się egzystencjalnym herosem Sartre'a, człowiekiem, który odrzuca boską władzę w imię absolutnej odpowiedzialności za siebie. To nie skrucha, lecz wolność ma oczyszczać. Ale zastanówmy się, czy to nie jest forma pychy? Czy Orestes rzeczywiście nadaje sens swoim czynom, czy po prostu ucieka przed ich prawdziwą wagą? Sartre odrzuca łaskę, bo w jego świecie nie ma miejsca na przebaczenie. Jesteś sam ze swoimi czynami, sam ze swoją winą. Nie ma nikogo, kto by cię od niej uwolnił. Ale czy to naprawdę wolność? Czy to nie jest raczej samotność nie do zniesienia? Pozwólcie Państwo, że teraz przejdę do sedna problemu. Sartrowski system jest wewnętrznie sprzeczny na kilku fundamentalnych poziomach. Po pierwsze, jeśli świadomość to nicość, to jak może być źródłem wolności? Nicość z definicji niczego nie tworzy. Sartre chce, żebyśmy byli nicością twórczą, no ale to oksymoron. Po drugie, jeśli nie ma natury ludzkiej, to skąd biorą się uniwersalne ludzkie dążenia? Dlaczego wszyscy ludzie szukają miłości, sprawiedliwości, sensu? Sartre odpowiada, że to tylko zła wiara, ale to nie wyjaśnienie, to tautologia. Po trzecie, jeśli wolność nie ma żadnego celu, to dlaczego cokolwiek miałoby mieć znaczenie? Sartre mówi, wszystko jest dozwolone, ale jednocześnie angażuje się politycznie, jakby jednak istniała jakaś sprawiedliwość, jakieś dobro. Po czwarte, jak odróżnić autentyczność od złej wiary, skoro nie ma obiektywnych kryteriów? W systemie Sartre'a każdy wybór jest równie arbitralny. Albert Camus trafnie zauważył, Sartre chce, byśmy uwierzyli, że możemy być wolni, podczas gdy jedyne, co nam oferuje, to pustka. Sartre stawia nas przed fałszywą alternatywą, albo Bóg, albo wolność. Jeśli Bóg istnieje, mówi, człowiek nie może być wolny, bo Bóg by nas określał, nadawał nam naturę, wskazywał cel. Ale proszę Państwa, to kompletne niezrozumienie chrześcijańskiej koncepcji Boga. W chrześcijaństwie Bóg nie jest konkurentem ludzkiej wolności, wręcz przeciwnie. To Bóg Powołuje człowieka do istnienia jako istotę wolną. To Bóg daje nam wolność jako dar. Jak pisał święty Augustyn, prawdziwie wolny jest tylko ten, kto kocha dobro. Wolność nie polega na tym, że możemy wybierać cokolwiek. Wolność polega na tym, że możemy wybrać prawdziwe dobro. Sartre pomylił wolność z arbitralnością. Dla niego wolność to brak jakichkolwiek ograniczeń, ale prawdziwa wolność to zdolność do realizacji tego, do czego jesteśmy powołani. Jan Paweł II w encyklice Veritatis Splendor pisał: wolność nie oznacza wyzwolenia od prawdy, ale przyjęcie prawdy jako fundamentu. Tak? Sartre, odrzucając Boga w imię wolności, pozbawiał człowieka tego, co najcenniejsze, celu, który nadaje tej wolności sens. Jest jeszcze jeden fundamentalny problem. Sartre twierdzi, że w relacjach z innymi jesteśmy albo podmiotem, albo przedmiotem. Albo ja patrzę na ciebie, albo ty patrzysz na mnie. Nie ma miejsca na prawdziwą wzajemność. Stąd jego słynne zdanie: piekło to inni. Ale proszę Państwa, czy to nie pokazuje, że coś jest fundamentalnie nie tak z całą jego filozofią? Jeśli każda relacja to walka o dominację, to jak możliwa jest miłość? Sartre próbował to rozwiązać w swoim związku z de Beauvoir. Wolna miłość bez zobowiązań, ale jak zauważyłem wcześniej, to był raczej eksperyment intelektualny niż prawdziwa więź, bo prawdziwa miłość wymaga zaufania, wymaga wierności, wymaga tego, co Sartre nazywa złą wiarą, czyli założenia, że coś może być trwałe. Chrześcijaństwo mówi coś dokładnie odwrotnego. Wolność objawia się właśnie w relacjach, w zdolności do zawierzenia komuś, do złożenia obietnicy, do wierności. Bóg nie jest ograniczeniem tej wolności, jest jej warunkiem. Na koniec chcę Państwu powiedzieć coś, co może być najbardziej przygnębiające w całej historii Sartre'a. On sam nie potrafił żyć według własnej filozofii. Głosił absolutną wolność, ale czuł się zniewolony, odrzucał Boga, ale tęsknił za sensem, który tylko Bóg może dać. Krytykował złą wiarę, ale jego własne życie było pełne niekonsekwencji i ucieczek. Ostatecznie Sartre pozostawił nam fundamentalne pytanie. Czy człowiek może być swoim własnym Bogiem? Jego życie i filozofia dają jasną odpowiedź. Nie, nie możemy. I próba uczynienia tego prowadzi nie do wyzwolenia, ale do rozpaczy. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i wsparcia na Patronite. To ostatnie pozwala mi nie tylko działać, ale też planować ambitniejsze zamierzenia. Dlatego będę wdzięczny za każde wsparcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.